Wozisz dzieci do szkoły, częste wypady w góry albo poza miasto, a może kursujesz często po centrum? Cenisz sobie wysoką pozycję za kierownicą, poczucie bezpieczeństwa, ponadczasowy i lekki design oraz niskie spalanie? Mam propozycję idealną dla Ciebie.
Dla mnie liczy się Twój komfort. Dlatego wybrałem dla Ciebie pojazd z takimi dogodnościami jak Bluetooth do muzyki i rozmów telefonicznych oraz kluczyk Keyless Go, czyli otwierasz auto przyciskiem, a kluczyk możesz mieć w kieszeni czy torebce. Pamiętam również o Twoim portfelu. Benzynowy silnik 1.6 116 koni mechanicznych zestawiony z genialną pięciobiegową manualną skrzynią zapewni spalanie na tyle niskie, że sąsiedzi nie uwierzą. Liczy się dla mnie również Twoje bezpieczeństwo. Właśnie dlatego pojazd, który może być Twój, jest wyposażony w kamerę cofania, dzięki której parkowanie tyłem w ciasnych miejscach nie jest już problemem, a przyjemnością. Jeśli ta oferta przemawia do Ciebie i chciałabyś bądź chciałbyś skorzystać z możliwości carfittingu, skontaktuj się ze mną pod numer 669 686 648. Udanego dnia.